Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT. siódmego września dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Świeżutko na salon wjechał nam pojazd marki T G B, pojemność sześćset w wersji ze wspomaganiem. Pojazd na dwunastocalowych aluminiowych felgach z oponką Kenda, wzór bieżnika Bicorn. Pojazd, jak widać, w standardzie wyposażony w oparcie pasażera, wyłożenia bagażników plastikiem, wyposażony w hak do przyczepy, wyciągarka elektryczna, w pełni oświetlenie LEDowe, wspomaganie z regulacją intensywności, trzy stopnie regulacji, wspomaganie wyłączone, minimalne lub maksymalne. Obsługa tegoż wspomagania za pomocą przycisków licznika. Pojazd wyposażony w napęd cztery na cztery, stały napęd na dwa tylne koła, dołączany przód, jak również blokada mechanizmu różnicowego przedniego. Pojazd oczywiście wyposażony w bieg wsteczny, w biegi szybkie, wolne, czyli reduktor. Jak już wcześniej wspominałem, pełne oświetlenie LEDowe, światła dzienne, mijania drogowe, kierunkowskazy, wszystko w technologii L E D, plus dodatkowo świecący pasek LEDowy. Ciekawostką wyróżniającą konkurencję jest sprytnie rozwiązana blokada kolumny kierowniczej, zamykane na klucz schowki i zamykany dostęp do akumulatora, który znajduje się pod siedzeniem, zapobiegający ewentualnym kradzieżom fotela, akumulatora.
Silnik oczywiście na wtrysku. Zainteresowanych zapraszamy. Głogoczów tysiąc pięćdziesiąt siedem, Centrum Motocyklowo-Quadowe POLPIT.